No hej, ja jestem właśnie w Tallinnie i nagrywam voiceover do nagrania, które widzicie. Tak naprawdę już nie jestem w Tallinnie, ale na tym nagraniu jeszcze byłam. I będę Wam dzisiaj pokazywać, jak zwiedzam miasto. I do wszystkich nagrań będę właśnie taki voiceover e, nagrywać, bo był taki wiatr, że nie było prawie nic słychać przez ten mikrofon ze słuchawek. Więc e, pokażę Wam trochę miasta i postaram się coś poopowiadać. To jest kościół świętego Olafa w Tallinnie. Święty Olaf to był dawny król Norwegii. Pierwsze wzmianki na temat tego kościoła pochodzą już z trzynastego wieku i jest to według Wikipedii osiemnasty co do wysokości kościół na świecie. A tu chciałam Wam pokazać, jakie fajne słupki są na ulicach w postaci takich kaczek. Bardzo podobał mi się klimat tego starego miasta, szczególnie właśnie o tej porze, kiedy zaczyna się jesień. Wszystko tak ładnie wyglądało klimatycznie, było jeszcze w miarę ciepło, była piękna pogoda i tak sobie spacerowałam właśnie po tej starówce. I teraz spacerkiem udaję się na plac ratuszowy i całe to zabytkowe centrum Tallina wpisane jest na listę UNESCO razem z ratuszem głównym, który właśnie teraz widzicie. Ten ratusz zbudowany jest w stylu, jak widać, gotyckim i jest uważany za taki symbol e, miasta Tallinn. I teraz udajemy się na alejkę Świętej Katarzyny. Jest to przepięknie zachowana w średniowiecznym stylu alejka, w której można poczuć się, jakby cofnęło się w czasie. Kiedyś podobno tutaj swoje pracownie mieli rzemieślnicy, którzy potem sprzedawali swoje wyroby właśnie na tej uliczce. I teraz również są tam jakieś artystyczne pracownie i można kupić jakieś własnoręczne wyroby. Tutaj chciałam pokazać jakieś podwórko. Ktoś ma w tak pięknym miejscu swoje podwórko i bardzo fajnie to wygląda. E, cała ta alejka swoją nazwę wywodzi od klasztoru, który znajduje się na końcu lub na początku tej alejki, zależy od której strony wchodzicie. E, jest to klasztor dominikański Świętej Katarzyny i jest to jeden z najstarszych budynków w ogóle w Tallinnie i zachowały się jakieś tam jego części. A tutaj pokazuję Wam mury obronne Tallina, które kiedyś otaczały całe to stare miasto. Teraz zachowały się tam tylko jakieś części tego muru, chociaż uważam, że jak na to, z jakiego okresu pochodzą, nadal są w bardzo dobrym stanie i bardzo fajnie coś takiego zobaczyć.
A tutaj jest szybki fit check, nic specjalnego. E, miałam ze sobą tylko małą walizkę, więc to jest po prostu jedyny outfit, jaki ze sobą zabrałam. I tutaj już kierując się do hotelu, e, natrafiłam na bramę e, od tych murów obronnych. I jest to jedna właśnie z tych zachowanych bram i to jest pierwsze w sumie, co zobaczyłam, idąc na to stare miasto, bo ten filmik nagrywałam już wracając do hotelu. E, tutaj nie wiedzieć czemu jest jeszcze przebitka z tego, jak byłam nad morzem, a tutaj wracam już do hotelu. E, ogólnie duża część tego miasta, poza tą starą częścią, była właśnie w przebudowie, co widać na nagraniu. Pod koniec jeszcze sobie weszłam do galerii. Dobra, ja już wróciłam do pokoju po zwiedzaniu. To było w sumie krótkie zwiedzanie, ale zdążyłam obejść całe to stare miasto i jeszcze przejść się nad, nad morze w jakieś dwie i pół godziny. No, ale miałam tak mało czasu, bo to jest bardzo króciutki pobyt. Przylecieliśmy tutaj koło drugiej, a teraz się zbliża trzynasta i ja już się zbieram do wyjścia, więc wychodzi około jedenastu, dwunastu może godzin tutaj na miejscu. I w ogóle wyglądam, jakbym płakała, ale nie wiem, czemu cały dzień mi łzawią oczy, czy to jest jakaś alergia, czy coś, więc jakby co to wszystko okej. Ja się teraz szykuję do wyjścia, bo mam już niewiele czasu. Ogólnie tylko powiem, że bardzo mi się podoba Tallinn i bardzo ładnie tutaj jest. I nie spodziewałam się w sumie, że to jest tak, że to jest wszystko w takim średniowiecznym stylu, więc fajne doświadczenie. I uważam, że te dwie godzinki to było tak akurat, żeby się przejść, a żeby tak sobie coś więcej pozwiedzać, to myślę, że tak jeden, dwa dni spokojnie wystarczyły, żeby sobie powchodzić do różnych muzeów i może gdzieś pojechać dalej poza jeszcze to stare miasto. Dobra, i pakuję się już, bo w sumie muszę wychodzić za jakieś piętnaście minut, a jeszcze się nie ubrałam i nie mam zrobionych włosów, więc yy, zabieram się na pakowanie. Ja już jestem gotowa, więc wychodzę na meldowanie. Meldowanie mam za dziesięć minut, więc schodzę już, żeby być trochę szybciej, bo, bo lubię być zawsze szybciej.